Ogarniasz stado dzieci, no ale jeszcze trochę chcemy pożyć, nie? I możesz machać tą konstytucją. Konstytucja mówi, że powinieneś teraz wyjąć ze zmywarki. My mamy po prostu stworzyć miejsce, w którym ono się rozwija, ale niewiele mamy wpływu na to, jak ono się rozwija. A myśmy uwierzyli, że my możemy rzeźbić te dzieci. Generalnie słowo obowiązki wzbudza mdłości u każdego.
Mhm. Tak.
Więc ja w ogóle nie lubię słowa obowiązki.
Mhm. Jak to nazywaliście?
Współodpowiedzialność, albo odpowiedzialności, albo zadania po prostu, albo zwyczajnie pomoc.
Mhm. Mhm.
Dlatego, że teraz jak już sobie patrzę z perspektywy dorosłego życia, mojego doświadczenia też dużo dłuższego niż wtedy, kiedy byłam mamą małych dzieci, to obserwuję, że dzieci bardzo lubią razem z nami pracować.
Tak.
One lubią, bo dzieci nie lubią być same w tym.
Mhm.
Czyli podpowiadam teraz rodzicom tak, wchodzicie do łazienki, nawet całym stadem, tak? Ty umywalka, ty szafka, ty sedes, ty kabina.
Mhm.
A ja zamiatam podłogę w tym czasie, nie?
Mhm.
I jeszcze sobie śpiewamy przy tym.
Mhm.
Mam wrażenie, że tak. Po pierwsze, rodzice są zbyt poważni i to już to jest moja obserwacja od lat, że my jesteśmy, tak, my jesteśmy tacy serious.
Mhm. W Polsce. Mhm.
Jesteśmy za poważni, chcemy z tych dzieci zrobić już poważnych dorosłych.
Trochę, przepraszam, wejdę ci w słowo, ale to nie jest jakby trochę domena naszego, akurat w tym znaczeniu, ja mam takie doświadczenie katolickiego świata, że my trochę chcemy wychować małych świętych.
No. Może tak być.
Bo ja tak troszkę widzę właśnie mając dzieci w szkole katolickiej, że faktycznie wymagamy od dzieci chyba za dużo, nawet jeżeli chodzi o sumienie dla ich wieku, nie? Że trochę nie dajemy im takiej beztroski, dokładnie, no.
Beztroski dziecięcej, prawda? I one są natura dziecka jest taka, i to mówią psycholodzy rozwojowi, że dziecko do 10-11 roku życia, czyli w wieku twojego syna jeszcze, uczy się najwięcej przez zabawę.
Mhm. Mhm.
A twój syn już od 5 lat jest w szkole i siedzi w ławce.
Tak. Tak. To prawda.
I musi być poważny.
Tak, i wraca i w ogóle nie chce myśleć o pracy domowej, chce się bawić klockami Lego.
No. Dokładnie. Dokładnie tak. I teraz my jako rodzice zapominamy o jednej rzeczy, że nasze mózgi są starsze od mózgów naszych dzieci o tyle lat, ile mieliśmy, kiedy one się rodziły.
Mhm.
Czyli chcemy wytłumaczyć mózgiem 20-30 lat starszym Dziecku, które ma mózg niedorozwinięty jeszcze.
Tak.
Nie? I chcemy wytłumaczyć. Zamiast wziąć i pokazać, wziąć i się zabawić, włączyć fajną muzykę i poskakać. Ja robiłam takie, i wrócę do tego, robiłam takie wyzwanie spokojne poranki.
O właśnie, o spokojne poranki, moje marzenie.
<laughs> Spokojne poranki. I robiliśmy tak, że spotykałam się z grupą rodziców wieczorem i zaczynałam od niedzieli wieczór. Rozmawialiśmy o jednej rzeczy, którą możemy zmienić w poniedziałek. I oni w poniedziałek to zmieniali. Potem widzieliśmy się w poniedziałek wieczorem i oni opowiadali, czy to zadziałało i znowu im dawałam jeden tip, co mogą zrobić następnego dnia rano. I ze środy na czwartek rano mieli włączać sobie muzykę i się dobrze bawić rano. No i jedna mama napisała, no tak, śpiewaliśmy tą piosenkę, że spóźniliśmy się do szkoły, ale to nic.
No właśnie, my się spóźniamy codziennie do szkoły, bo mój talent to jest, tak, nie wiem, jak słucham ciebie, to sobie pomyślałam, że na pewno mam ten sam talent, odpowiedzialność, ale nie robiłam testu Gallupa, żeby było tak, ale faktycznie tam, gdzie, tak, mama siódemki dzieci, tam, gdzie chcą czy nie chcą, to ja składam fotoksiążki i zgłaszam się na bycie przewodniczącą klasy i w ogóle, i nie wiem, jak to się dzieje, bo później po 5 minutach sobie myślę, czy ja jestem stuknięta, czy w ogóle przecież ja nie mam czasu, żeby poparować skarpetki i nie mam czasu czasami, żeby w ogóle paznokcie sobie zmyć, a co dopiero?
Okej. Tak. Po co sobie to wzięłam do głowy, nie? Mm? No i teraz zobacz, te skarpetki, nie? Możemy zrobić różne triki. Na przykład ja niedawno się dowiedziałam, że dla osób niedowidzących i niewidzących są takie specjalne wieszaczki na skarpetki, że parujesz skarpetki po zdjęciu i pierzesz z tymi wieszaczkami i one od razu są poparowane.
Wow, muszę to kupić. <laughs>
Widzisz? Po prostu czasami jest tak, że my się mozolimy, a już dawno jest rozwiązanie.
Tak.
Nie? A z parowaniem skarpetek może być też tak, że wywalamy te skarpetki na środek pokoju i układamy puzzle ze skarpetek i bawimy się razem w tym, nie?
Nie, niektóre dzieci rzeczywiście, nawet u nas jest taki, nie wiem, czy to jest chlubne, czy niechlubne, a nasze dzieci zarabiają za parowanie skarpetek.
Na przykład.
Mają 20 groszy od pary i to rzeczywiście zasila ich budżet.
I działa.
No, działa, ale no mówię to w kontekście, że mam ten talent i nasze poranki, gdzie no, wśród naszej piątki dzieci, które jeżdżą do szkół i przedszkoli, zawsze jest jakieś słabe ogniwo, które no, nie chce iść, albo nie może znaleźć skarpetki, albo nie może, nie wiem, umyć zębów, no cokolwiek, albo w ogóle z łóżka nie chce wstać i mój talent odpowiedzialność po prostu kipi, chociaż to jest tak jak ty mówiłaś, to nie jest moja wina, tak, że oni się spóźnią, ale ja już sobie myślę i znowu, i znowu się spóźnią, znowu będą 15 po ósmej, i znowu będą na drugą <laughs> lekcję, bo czasami aż tak się spóźniamy, nie?
Tak, tak. Opóźnia, tak. Mm. Mhm, mhm. Mm. Tak, tak.
Więc to rzeczywiście jest, no, to jest mój czyściec. <laughs>
<laughs> No i teraz, wiesz, możesz sobie powiedzieć, wracając do tego porządku i tych odpowiedzialności, że no okej, dobra, mamy taki okres w życiu między 11 a 5 miesięcy, tak?
Tak. Mhm. Mhm.
I to jest taki czas, że możemy sobie pozwolić na trochę bałaganu. Ale jest taka granica tego bałaganu, twoja na przykład, tak?
Mhm. Mhm.
Że potrzebujesz wsparcia, no bo przy tak dużej rodzinie potrzebujesz wsparcia, więc prosisz o pomoc na bieżąco.
Mhm.
I to jest jakby taka druga wskazówka. Pierwsza, żeby się zamienić to w zabawę i robić to razem, a druga po prostu prosić o pomoc. Nie na zasadzie delegowania, że teraz ty wyjmujesz ze zmywarki, tylko o, jest pełna zmywarka, widzisz, że Marysia nie ma zajęcia. Marysia, chodź, wyjmiemy razem ze zmywarki.
Mhm.
Nie? I to nie jest jej obowiązek i ona, wiesz, na ostatnich nogach czołga się do zmywarki, tylko spędza czas z mamą. Bo ja mogę sobie wyobrazić, że w tak dużej rodzinie dzieci mają tęsknotę za tobą bycia jeden na jeden.
Mhm. Tak, no na pewno tak jest.
Tak? I to może być wspólna praca. To może być też wartościowy czas, bo przy tej pracy możecie sobie o czymś pogadać, nie?
Mhm. Mhm.
I to jest takie idealistyczne, a potem wiesz, a potem skarpetki, zmywarka, pranie, prasowanie, dopilnowanie lekcji, ugotowanie obiadu na drugi dzień i ja sobie zdaję sprawę, że jeszcze byś chciała chociaż 5 minut poczytać książki, ale już nie dasz rady.
Nie, już zasnę.
No i no dokładnie, zaśniesz.
Mhm.
I więc to są takie wskazówki, wiesz, takiej wyluzowanej kobiety, autorki, która już ma dawno to za sobą, już zapomniała jak było.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> Więc wybierz sobie z tych wskazówek to, co tobie pasuje najbardziej. Tak?
Mhm.
Jak chcesz odpuścić, jak chcesz mieć ten dom taki, że po prostu raz w miesiącu wchodzisz z szuflą i zamiatasz, to tak może być.
Mhm.
Po prostu, wiesz, ja jestem też trenerką Family Lab, organizacji założonej przez Jespera Juula. I Jesper Juul zawsze pytał rodziców, a czego ty chcesz?
Mhm.
Czy chcesz mieć dziecko obowiązkowe, czy pomocne?
Mhm.
Jeżeli chcesz mieć obowiązkowe, to nałóż na niego obowiązki i karaj jej za to, że obowiązków nie wykonuje. A jeżeli chcesz pomocne, to proś o pomoc.
Mhm.
Po prostu proś o pomoc. I zdolność mózgu do takiego współodczuwania i proponowania pomocy to dopiero 19-latek.
O kurczę, blaszka.
No, bo my chcemy tak, bo właśnie my jako matki w tych obowiązkach tak, jest nam za ciężko, mamy problem z proszeniem o pomoc.
Załamka. Mhm, tak, no bo my powinnyśmy to wszystko udźwignąć przecież.
Dokładnie, zwłaszcza katolickie matki, <laughs> święte matki powinny to wszystko dźwignąć
No jak? Tak. Jeszcze z uśmiechem na twarzy.
i cieszyć się, że jesteśmy mamami i że w ogóle przecież chciałyśmy tego wszystkiego.
Mhm.
Więc mamy problem z proszeniem o pomoc.
Mhm. Tak, mamy.
I to jest jakby narodowy problem, <laughs> myślę, a może nawet światowy. I teraz, jeżeli mamy prosić o pomoc, to już zrobimy same.
Mhm. Mhm. No bo jeszcze ktoś odmówi.
A potem, no właśnie, bo jak prosisz, to masz wolność, druga osoba ma wolność, a jak dajesz obowiązki, to już nie ma tej wolności.
To też jest bolesne. To masz wolność, nie? Jakby dajesz wolność. Mhm.
Czyli ty jesteś wyżej, dziecko jest niżej i ono to czuje.
Mhm. Tak, tak.
I ono tego nie chce.
Mhm.
Kurczę.
Oczywiście ustawowo, ja w warsztatach o obowiązkach cytuję ustawę.
Tak.
W ustawie jest napisane, że dziecko ma obowiązek pomagać rodzicom. Czyli konstytucja to mówi. I możesz machać tą konstytucją dzieci.
Kurczę.
Słuchaj, konstytucja mówi, że powinieneś teraz wyjąć ze zmywarki.
Pamiętajcie, żeby kliknąć polubienie pod filmem. Dzięki! <laughs> To dobre.
Ale wiesz, można też sprytem trochę żartem.
Tak.
Jeżeli myślisz, że, znaczy jeżeli pomyślisz sobie, że jeszcze wszystkie twoje dzieci lubią się po prostu bawić, to niech się bawią w domu.
Mhm. Mhm.
I na przykład ostatnio w rozmowie z moją klientką wpadłam na pomysł, że wyjmowanie ze zmywarki może być dostawą towaru do sklepu.
Mhm.
Czy jest sklep z filiżankami i robimy wystawkę na półce.
Mhm.
I dostarczamy filiżanki do sklepu z filiżankami. Zobacz, to jest takie proste. Albo do sklepu z talerzami, albo z widelcami.
Mhm.
I robimy dostawę i możemy, samochód przyjechał z widelcami, możemy się zbawić.
Mhm. Mhm.
Pamiętam, że z moją siostrą miałyśmy taką fazę. Miałyśmy bardzo czysty dom i bardzo perfekcyjną mamę. I no, to było naturalne, że będziemy przed świętami sprzątać różne rzeczy i myśmy się bawiły w roboty, wszystko musi być czyste.
Mhm.
Autentycznie, ja myślę, że gdybyś dzisiaj spotkała moją siostrę Monikę, to ona by to pamiętała.
Roboty.
Wszystko musi być czyste, wszystko musi być czyste. I chodziłyśmy tak i sobie tak gadałyśmy głośno.
Aha.
Wszystko musi być czyste, wszystko. I bawiłyśmy się w roboty.
O kurczę, ale czas. <laughs>
Rozumiesz? Wszystko musi być czyste, wszystko musi... Wiesz, to taka faza, wiesz, tych bajek, też kreskówek z robotami, wiesz, jakieś takie science fiction wtedy wchodziło do Polski.
Mhm, tak.
Wszystko musi być czyste. No i czy to nie możemy się tak zabawić, że cała rodzina wszystko musi być czyste?
Tak, ale ja sobie też...
I Benio też?
Tak. No tak, zdecydowanie. Nawet mu pieluchę trzeba zmienić roboty. <laughs>
Roboty niech zmienią Beniowi pieluchę. I wiesz, chodzi o to, żeby wprowadzić element żartu, zabawy, luzu, a my chcemy być właśnie tacy bardzo poważni rodzice i chcielibyśmy, że już by siedmiolatka ogarnia sama lekcję, ogarnia sama pokój, ogarnia jeszcze 3 obowiązki w domu, no i w ogóle hello.
Mhm. Tak. Wiem.
Przecież ma już 7 lat.
No tak. Mhm.
Nie?
To smutne teraz, tu aż łezka mi się kręci wokół, bo też jestem taką mamą i też się odnajduję w tym, co mówisz. Ale wiesz co, bo Iza, my nie powiedziałyśmy jeszcze w ogóle, o jakiej książce my mówimy.
Ale możesz zmienić. A to pewnie w linku pod spodem podasz.
Tak, powiemy, ale ja chcę ją pokazać. To jest książka, ta, o której dotychczas mówiłyśmy, to jest książka Nakarm, naucz i puść wolno. I też jakby temat tutaj w ogóle obowiązków, wszystkiego, co z dziećmi związane, pokazuje mi ten tytuł, że to jest bardzo proste.
Tak.
I gdybyś mogła tak w skrócie powiedzieć, skąd ten tytuł się zrodził, wziął i jaka jest geneza tego tytułu, to...
To jest w ogóle powiedzenie indiańskie.
No właśnie.
Dziecko jest gościem w twoim domu, nakarm, naucz i puść wolno. I w ogóle samo to pierwsze zdanie, że dziecko jest gościem. Bo my jesteśmy tacy poważni, bo my bierzemy odpowiedzialność za wychowanie dziecka.
I my chcemy mieć dziecko, tak? To, że jakby na własność coś chcemy mieć, Tak?
Na własność, dokładnie.
Planujemy, kiedy to dziecko będzie i kiedy nam będzie wygodnie, żeby ono było.
To bardzo często w dzisiejszych czasach tak jest, bo kiedyś Pan Bóg dał, a teraz planujemy te rzeczy. Ale samo to podejście, że dziecko jest gościem, to jest to, co my teraz przeżywamy. Czy dzisiaj nasza Justynka wyjechała na 2 miesiące praktyk zagranicznych i jak wróci, to już jest spakowana w swoim pokoju, jak wróci, to przenosi się do swojego mieszkania. I nie ma już ostatniego dziecka.
Jak wam z tym?
No i my się cieszymy. Nie? Bo my mamy swoje życie, mamy swoje plany, mamy na przykład dzisiaj sobie siedliśmy na tarasie i mówimy, o, już. Wiesz, wydawało, jak te dzieci są małe, to się wydaje, że nigdy ten dzień nie nadejdzie, a kiedy on nadchodzi, to tak jesteś zaskoczona. O, już, nie? I teraz to puszczanie wolno, ono ma sens, kiedy my mamy od początku świadomość, że dziecko jest gościem. Że to nie jest nasza własność, że my mamy po prostu stworzyć miejsce, w którym ono się rozwija, ale niewiele mamy wpływu na to, jak ono się rozwija tak naprawdę. A myśmy uwierzyli, że my możemy rzeźbić te dzieci. Więc ten tytuł składa się z dwóch części. Pierwsza część pochodzi w ogóle sama inspiracja nakarm, naucz i puść wolno jest z dwuczęściowego powiedzenia indyjskiego. Dzieci są gościem w twoim domu. Nakarm, naucz i puść wolno. I to chodzi o to, żeby pamiętać, że dzieci przychodzą i odchodzą. I my teraz tego doświadczamy jako rodzice. Justynka dzisiaj wyjechała na dwumiesięczne praktyki zagraniczne, ale jest całkowicie spakowany jej pokój, bo jak wróci, to się wyprowadza. I wiesz, i my dzisiaj rano odwieźliśmy ją na lotnisko, pijemy kawę i tak już? Wiesz, przyszło to. Nie mamy dzieci. A wiesz, jak masz małe dzieci, to wydaje ci się, że to nigdy nie nastąpi. I takie trzymasz, taka matka kwoka, wiesz, żeby ci się nie rozbiegały. Ty z tą siódemką, to mogę sobie wyobrazić tylko. A potem przyjdzie ten dzień i powiesz do męża, no i co? Co my teraz zrobimy? Jaki mamy plan na resztę życia? Ja mówię rodzicom, że tworzą związek najpierw, to trwa ileś tam lat, potem przychodzi pierwsze dziecko, drugie u was, kolejne, kolejne, kolejne i wszystko kręci się wokół tych dzieci. Potem one wyfruwają i znowu macie dużo więcej czasu niż mieliście przed nimi. Bo wiesz, jak patrzysz na oś czasu, no to ile? Tak jak u nas. 5 lat do ślubu, 1,5 roku po ślubie urodził się Michał, po Michale niecałe 3 lata Zuzia, potem Justynka niecałe 4 lata po Zuzi, no i teraz ostatnie dziecko wychodzi z domu. No to wiesz, 20 parę lat ogarniasz stado dzieci.
No ale jeszcze trochę chcemy pożyć, nie? Ze 20 by się przydało. I teraz już jesteśmy znowu tylko parą.
Mhm.
Więc nie możemy zgubić po drodze siebie jako para. To jest pierwsza rzecz.
Mhm.
A druga, nie możemy się za bardzo do tych dzieci przywiązywać.
Mhm.
Bo oni po prostu się pakują i wychodzą. Michał jak się pakował, słuchaj, do C1 się spakował. Z całym swoim bogactwem.
Mhm.
I jednym kursem. I połowa tego to były monitory.
<laughs> To rzeczywiście sukces.
<laughs> Naprawdę.
To mało miał innych rzeczy.
Ale Michał był minimalistą po prostu.
Mhm.
I wiesz, i po prostu spakował się i przez rok, mimo że mieszkamy niedaleko, zaprosił nas raz do siebie.
Mhm.
Nie potrzebował kontaktu z nami, potrzebował sobie pobyć sam, pomieszkać sam, samodzielnie, wiesz.
Mhm.
I niektórzy rodzice nie są na to w ogóle gotowi.
Tak.
Więc jak pytasz mnie o takie różne wskazówki dla rodziców, to puszczajcie wolno, kiedy tylko możecie. Od samego początku. Puszczajcie wolno dzieci w odrabianiu prac domowych na przykład. To jest ich obowiązek. Rodzice współcześnie myślą, że odrabianie pracy domowej jest ich obowiązkiem. Nie, myśmy swoje szkoły skończyli.
Mhm.
Więc jeżeli myśmy skończyli...
A ciebie nikt nie pilnował z pracą domową? Sama sobie tak ogarniałaś?
Moja mama mnie pilnowała, ale to nie było fajne, więc ja nie pilnowałam moich dzieci.
Aha, okej. Pytam tylko, bo to wiesz, różne są wzorce, nie?
Nie, nie. Różne są dzieci, różne są wzorce i różne są potrzeby dzieci też, tak?
Mhm.
Ja miałam swoją potrzebę jako matka.
Tak.
Ja nie chciałam odrabiać prac domowych.
Mhm.
Więc najmłodsze moje dziecko dostawało ciągle uwagi, że nie ma prac domowych, a ja ciągle pisałam, dziękuję za informację.
Mhm.
I mówię, Justynka, to jest twój wstyd.
Mhm.
Ja moją szkołę skończyłam.
Mhm. Tak, no. U nas też jest jedna szansa.
No i już. I ona, wiesz, dorosła sobie do ogarniania i dzisiaj pojechała, wiesz, na 2 miesiące na zagraniczne praktyki i ja w ogóle się nie martwię, że ona sobie nie poradzi, bo to jest młoda, odpowiedzialna osoba.
A mnie w ogóle wkurza idea prac domowych albo zadań, bo teraz się mówi zadania domowe, bo prace domowe to są sprzątanie i wiesz, wszystkie inne.
A, okej, a.
Więc zadania domowe mnie wkurzają, bo to jest ingerowanie w nasz prywatny czas, jakby szkoła jeszcze tam się wżera i nam każe coś robić, nie?
I nie możesz być mamą, tylko musisz być nauczycielką, nie?
Tak, tak, no jeszcze pilnować tego.
No i teraz jak wrócimy do tego puść wolno, to chodzi o to, żeby na każdym etapie dziecko umieć puszczać. Tak jak puszczamy wolno dziecko, które już wiemy, że jest gotowe do chodzenia.
Tak.
I wtedy puszczamy wolno, nawet się cieszymy, że chodzi samo i klaszczemy, nie?
Mhm. Tak. Mhm.
I możemy też puścić wolno, kiedy już dojrzało do obowiązków szkolnych. Możemy puścić wolno, jak jest nastoletnie i chce z przyjaciółmi spędzić czas na wakacjach.
Mhm.
Możemy puścić wolno, jak przyjdzie chłopak i poprosi o rękę naszej córki. I puszczamy wolno wtedy, bo wychodzi za mąż ta nasza córka i tak dalej, i tak dalej. Wiesz, i chodzi o to, że ta idea puszczania wolno, ona nie jest tak, że tak jak dzisiaj, że Justynka wyjechała i jesteśmy wolni jako rodzice, tylko chodzi o ten 20 lat wcześniej, kiedy ona miała 2 latka i coś zrobiła sama, to już wtedy puszczaliśmy wolno.
Mhm. Mhm.
No i tytuł książki to była trudna sprawa w ogóle, bo książka już była od prawie 2 lat gotowa. Ja wtedy dopiero podjęłam decyzję, że stanę się wydawcą, że wydam sama tę książkę. No i szukałam tytułu, no bo trzeba mieć tytuł, jak się wydaje książkę. I mieliśmy różne spory z moim mężem. On wyprodukował ponad 100 różnych tytułów, które brzmiały typu 7 rad takich czy takich. Ja mówię, ale tam nie ma żadnej porady w środku. Bo ta książka jest na półce poradnik, a tam nie ma żadnej rady. Tam są tylko pytania i opisy sytuacji. Każdy musi sam sobie tą radę wyciągnąć.
Czyli case'y takie.
Case'y, dokładnie. No i zadzwoniłam do dziewczyny, do Kasi Domańskiej, która była takim aniołem stróżem mojej książki, która mnie w ogóle namówiła na pisanie. Mówię, Kasia, weź, jak nie przejdę tego, muszę mieć tytuł. A Kasia mówi tak, Iza, co byś nie myślała o swojej książce, to jest to poradnik. I ja, tada, mój mąż miał rację. A jaki najlepszy tytuł poradnika znasz? A ja mówię, jak mówić do dzieci, żeby słuchały, jak słuchać, żeby mówiły. A ona mówi, no to masz wzorzec.
Mhm.
Skończyłam z nią rozmawiać, schodzę na dół do salonu, tam siedzi Piotr, rozpisane, wiesz, 100 tytułów. I ja mówię, mężu, Kasia powiedziała, że to poradnik. A on mówi, aha, bo on mi to mówił, ale wiesz, ja go nie słyszałam, nie? Męża się nie słucha, ale Kasi się słucha. I mówię, skoro tytuł ma być poradnika, to ja wiem, jaki jest. To jest nasza domowa zasada. Nakarm, naucz i puść wolno. Bo my mieliśmy taką, ja od kiedy ja widziałam w ogóle to, bo takie memy chodzą po Facebooku właśnie z tym powiedzeniem indiańskim, to ja mówię, to jest nasz styl.
Tak. Tak, tak, tak. Mhm.
Że właśnie my puszczaliśmy wolno te dzieciaki od samego początku. Nasze dzieci na kolonie i zimowe ferie wyjeżdżały w połowie pierwszej klasy podstawówki, bo my nie mieliśmy z tym problemu.
Mhm.
I one tam, jeden lepiej to znosiło, inne mniej, ale wiesz, miały okazję. Chcesz wolno? Proszę bardzo. Chcesz eksperymentować? Proszę bardzo. Chcesz na rok wyjechać do Stanów Zjednoczonych? Proszę bardzo.
Mhm.
Puszczaliśmy wolno, to jest nasz styl.
Czyli zaufanie, tak?
Tak, to baza baz.
Mhm. Mhm.
My ufaliśmy im, oni ufali nam i do tej pory ufamy sobie wzajemnie.
To jeszcze nie koniec rozmowy z Izą. Niebawem pojawi się następny odcinek, w którym Iza opowie, czy każdy talent jest błogosławieństwem i czy ze swoimi talentami trzeba współpracować. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco. Do zobaczenia! I zapomniałam powiedzieć o konkursie. Będzie w następnym odcinku konkurs z nagrodą od Izy. Nie możecie tego przegapić.